Niech będzie błogosławiona woda w tobie. Niech będzie obudzona alchemiczna moc oczyszczenia wody w tobie. U mnie tu woda kapie. Już zakręciłam, ale i tak kapie. Niech będzie błogosławiony nurt karmicznego wyswobodzenia. To ta energia. Niech będzie błogosławiona pamięć twojej duszy, którą budzi woda, kosmiczna woda. Strumień mocy bogini dociera do nas dzisiaj przez cały ośrodkowy układ nerwowy, zrywając kody poniżenia, upokorzenia. Jak to może wyglądać, w, w, że tak powiem, w realu na, namacalnie? Ja od rana puszczam e, demoniczne pieczęcie na sercu, na trzecim oku, implanty blokujące in, inteligencję, e, kody służenia Anunnakim, obcym rasom. Dlatego, że jesteśmy w trecenie jelenia, czyli to jest czas odzyskiwania godności. Dzisiaj mamy trzeci ton, czyli zerwanie kodów w trzecim oku i na układzie nerwowym, które tę godność nam niegdyś odebrały jakimiś obcymi kodami. Mega zimno dzisiaj jest. Jak wracałam z Niuńkiem ze spaceru, to się sąsiadka darła, że mam się ubrać ciepło, bo w nocy było minus dwa. To powiedziałam, o, jak zimno. <laughs> No, to już się zaczyna jesień. To jest już jesień. Wykopki, takie rzeczy. Znacie słynne powiedzenie, a ja być taka mądra. To gady nawet kobietom y, poblokowały, wiecie, kody służenia seksualnością, podpięcia na waginie. Wagina oczywiście jest, wiecie, połączona z naszą rzeczywistością i tak jak my zapładniamy, jak kobieta rodzi dziecko, to tak samo rodzi swoją rzeczywistość, którą kreuje. No ale jak są już podpięcia do tej waginy, no to już kreuje komuś innemu co innego. Ale też właśnie kody blokujące inteligencję. Wiecie, języki, a nie jest taka mądra. No, ile razy każda z nas to słyszała. E, kody blokujące światło, także i piękno, bo kobieta kiedy jest piękna, to jest pewna siebie, rozumiecie? A kiedy jest takim, o, służącym kopciuszkiem, to nawet wzroku nie podnosi i nie patrzy swemu panu w oczy. Koniec z tym. Boska kobiecość wstaje w godności majestatu bogini.
W tobie, we mnie. Budzi swoją wiedzę, budzi swoją mądrość. Wyrywa się nurtem wraz z nurtem karmicznego wyswobodzenia, który teraz spływa do nas z wyższych wymiarów i płynie za swoim przeznaczeniem, za swoją dharmą, uwalniając swoją mądrość, uwalniając swoją pamięć duszy. Uff, magia wszystko zmienia. Magia miłości. Pamiętajcie, trzecie oko, serce, światło, wiedza, mądrość, kreacja marzeń i poczucie dharmy, czyli swojego przeznaczenia, za którym podążasz, bez zastanowienia. Matka się, Matka Ziemia się zmienia. Pozdrawiam, Elena.